Stworzyliśmy aplikację, która wspiera deweloperów mieszkaniowych w interaktywnej prezentacji i sprzedaży projektów mieszkaniowych. Mamy trzy produkty. Piękną interaktywną prezentację 3D do biura sprzedaży, lekką wersję na każde urządzenie mobilne oraz moduł do zdalnych interaktywnych prezentacji. Zainstalujemy naszą aplikację w Twoim biurze sprzedaży na pięknych ekranach dotykowych w rozdzielczości 4K. Dzięki aplikacji 3D sprzedawca ma możliwość prezentować projekty mieszkaniowe w bardzo wygodny i interaktywny sposób. Model budynku 3D wraz z całą okolicą daje klientowi pogląd, jak całość będzie wyglądać po ukończeniu budowy. Takie rozwiązanie daje Ci przewagę konkurencyjną i realną zachętę dla Twoich klientów do odwiedzenia biura. Aplikacja posiada ogromne możliwości. Może pokazać zmiany pory dnia, dzięki czemu klient zobaczy, jak słońce oświetla jego nowe mieszkanie. Możesz zaprezentować klientowi wschody i zachody słońca z jego przyszłego tarasu. Aplikacja posiada również wyszukiwarkę mieszkań zintegrowaną z bazą danych. Pozwoli to znaleźć mieszkanie idealnie pasujące do potrzeb klienta. Można wejść do środka każdego mieszkania i zobaczyć je w 3D. Mało tego, z każdego mieszkania można obejrzeć widok z balkonu. To zupełnie nowa jakość prezentacji mieszkań. Ale funkcji jest znacznie więcej, w tym m.in. pełna dwustronna integracja z CRM, porównywanie kart mieszkań, drukowanie planów, mapa okolicy, galeria zdjęć, spacery 3D i wiele innych. Aplikacja posiada również wersję webową, którą możesz w kilka minut wdrożyć w swojej stronie internetowej. W tej wersji możesz zobaczyć budynek w 3D, wyszukać odpowiednie mieszkanie, a także zobaczyć każde mieszkanie w 3D z umeblowaniem. Wyszukiwarka 3D jest zoptymalizowana pod kątem szybkiego wczytywania. Trwa to sekundy. Nasza aplikacja działa też na smartfonach, tabletach oraz laptopach. Zaufało nam już ponad 40 deweloperów mieszkaniowych. Napisz lub zadzwoń i zacznij sprzedawać nieruchomości w nowoczesny i skuteczny sposób.